Siema wszystkim, ekipa z tej strony. W dzisiejszym odcinku mogę już powiedzieć, że to nie będzie typowy trening. A dlaczego?
Murzyn.
Oto właśnie dlatego. Tutaj mamy widza, Smoku Gaming. Witam.
O, tu jest szwagier. Opierdalał się cały trening. Jak na razie.
Ty, co ty, co ty szpocisz sobie?
Ja pierdolę.
Dobra, dawaj glina!
Stary, ten żelga se wpierdolisz później. Nikt ci go nie zabierze.
Przepraszamy za chujowe światło, ale to przez warunki oświetlenia.
Dobra, kurwa.
Dawaj! Dawaj!
Zrobiłem, kurwa. Zaraz zrobię to znowu, kurwa. Ale zrobię to dzisiaj jak chuj, nie?
Ej, ale...
Jak chuj to pójdzie, kurwa.
Jak to?
Jak chuj to pójdzie.
Jak nie pójdzie, to go pozywam. Szwagier gra w Clash Royale.
Cztery kury dzisiaj wpierdoliłem jako wpierdoliłem.
Clash Royale gramy. A ja dzisiaj wracam do martwych po przerwie. A tutaj pan...
Ja w końcu nadgarstek nie boli.
W ostatnim odcinku też robił akcję, ale on po prostu...
Ale nie wyszło trochę.
Ale... Nadgarstek go bolał. A co, co chcesz powiedzieć widzowi?
Eee, jebać gliniarza żelkę, którego mi dał.
No i się pierdol.
Ale dobra, ma zostawić suba i lajka?
O, oczywiście. E, co to kurwa za w ogóle pytanie, nie?
No i dobra. A przypomnij, co jest na sto subów.
Nie wiem.
A, gliniarz skacze z z bungee.
Z żabki.
Robi z, z żabki.
<laughs>
Pato.
Ghost Pepper. Czekaj.
Milion S K O, tak?
Czekaj, bo nie... O dobra, jest no.
Czy tam...
Zapraszamy na Instagrama Apex Predator, właściciela tej siłowni, jeżeli chcecie zobaczyć, jak cierpimy.
A kto pogryza? Będzie gdzieś tu.
No będzie, dobra. <laughs> Dobra, nagrywaj go, nagrywaj go.
Nie. O, glina robi swojego maksa. O,
O kurwa, dobra.
Dawaj!
siedemdziesiąt kilo.
Ja kurwa serio.
O, ale gładko, ale gładko.
A w ogóle...
Kurwa, w końcu mnie nic nie boli. To jest tak mocna koszulka, że no. W końcu mnie nie boli nadgarstek, mogę na kurwie.
No jak coś, to możecie ją wygrać w konkursie, który teraz robimy. Pozdrawiam.
O!
H P. Szwagier niestety przegrał swoją rundę w Clash Royale.
Ja pięćset H P już tylko.
Masakra. No, jakie ćwiczenie będziesz robił teraz?
Ale... Wyciskanie na ławie, ale na maszynie.
Nice, fajnie. To dobrze.
To dobrze.
Glina cierpi, glina cierpi, wpierdala tego żelka całego.
Patrz, ile tego zostało. Tyle tylko.
No, no to one by challenge.
Nie chuj.
Dobra.
Serio, ja tu patrzę już.
Krystian, cię zasmucę, ale tylko jedną serię jak ci nagramy, żeby nie było, że znowu sobie trening klaty.
Chyba że dziewięćdziesiąt pójdzie.
No chyba zdjęcie. Panie drogi widzu Smok, chciałbyś nagrać serię Krystiana?
Tak, pewnie.
To dawaj.
Musisz to wyciskać. Szybki ruch. Góra.
Dobra, dziewięćdziesiąt na pewno nie pójdzie.
No i było na tyle z serii Krystiana. Lecimy do innych ćwiczeń, ale jeszcze tylko Maxi Gliny. Glina się wkurwił i to robi.
A, Glina wpierdolił pół papryczki, pół chyba cukierka z milionami skowili.
Ja pierdoliłem wszystko, kurwa.
Się poczuł, kurwa.
Patera.
A na niego.
dwadzieścia procent siły, osiemdziesiąt procent patera.
dwadzieścia procent.
Dawaj dla widza.
O, słuchawki mu spadły.
Dla widza. Dla widza.
No nie, no co to jest? Pierdolę, nie.
Powiedzmy, że jak mu słuchawka by nie spadła, to by poszło.
Kurwa. No słuchawka mi wypadła, nawet nie wiem kiedy.
Jak coś?
Żeby nie było.
Robię to zaraz.
Jak coś, jeżeli Glina nie zrobi tego za trzecim razem,
Nie, kurwa. Powiem tak, nie wychodzę, kurwa, dopóki tego nie wycisnę, nie?
to, to zobaczycie go w tej koszulce.
Ja myślę inaczej.
Ale no chyba, że zdąży ktoś wygrać ją, co będzie właśnie w konkursie w dzisiejszym odcinku.
Masło.
Seria wstępna.
Dobra, rób, kurwa, nie pierdol.
sto dwadzieścia kilo. Mówię to tak, jakbym martwe robił ostatnio trzy dni temu, a robiłem trzy miesiące temu.
Dobra, rób. Masło. No i pyk. Oczywiście to jest przerobione w A I, bo jego max to jest pięćdziesiąt kilo.
Powiem tak, możecie się zastanawiać, dlaczego robię sumo, ale to dlatego, że mam problem z danym kręgosłupem. I to sobie dlatego.
Żeby nie było, to jest dwa i pół kilograma talerzy.
Żeby nie było, to jest A I, jego max to trzydzieści kilo na martwy, dziesięć kilo na ławie.
Tam, pokaż.
O girl.
Szwagiera, ty powiedz, dlaczego cały, cały czas się nie ma. Jesteśmy na tej siłowni, jesteś, ale cię nie ma.
Bo robię co innego w sumie niż oni.
No, czemu cię nie ma?
Swój własny trening.
No, no.
Daj
Pewnie tak.
Pewnie ma, pewnie ma.
kamerkę, daj kamerkę, daj kamerkę. A, e, tutaj jest dwa i pół kilograma, nie?
Ja mam dzisiaj...
Żeby nie było, żeby się, żebyście się nie dali ojebać.
Czekaj.
No, tak myślałem.
Ja mam dzisiaj widzowie F B W, a oni jakieś pedalskie treningi.
Teraz. Pedalski trening dla pedała.
No, bo neurony spowodowane wypierdolę.
Ja tu, ja tu kolegom tłumaczę serdecznie, że...
No bo ty jesteś nerdem, tak? Bo to jest po prostu nerd emoji. <laughs> Wszyscy w komentarzach piszą, że Lisu to jest nerd emoji.
Nie no, ja im tłumaczę kulturalnie, że ja jestem silniejszy, bo neurony po...
Da, da. Bo na bombie.
Bo, bo, bo pobudziłem... No wypierdalaj! Bo pobudziłem...
What Sigma?
Nie wiem.
Zaraz ci przy... No, że...
Trzy fasole.
Czy ty możesz?
Zaraz ci przyfasolę.
Czy możecie mi dać coś powiedzieć?
Przyfasolę.
Raz! Raz! Dajcie mi trzydzieści sekund!
Dobra. Za dziesięć złotych.
Tylko winny się tłumaczy ze sterydu.
No właśnie.
trzydzieści...
Bomba.
Bomba Final Boss.
Ja, ja tutaj tłumaczę kulturalnie, że pobudziłem neurony w swoim mózgu po to, żeby mieć większą siłę przez milion S H U, które on je.
Strzykawą. Nie da tego jeść.
Co to było?
No Lisu to jest po prostu sterydziarz, no i trudno.
No tak, no Lisu na bombie.
Nie jestem!
Wszyscy w komentarzach napiszą teraz, że Lisu jest na bombie.
Wszyscy napi- niech napiszą w komentarzach, że Glina sprzedaje deski surfingowe. Pamiętam, jak kiedyś oglądałem podcast na temat, e, jak to się nazywało na D coś, e, dyscypliny, co nie? Tam było pierdolenie, dyscyplina, dyscyplina. Przy dyscyplinie możesz robić wszystko, ale prawda jest taka, że to tylko dzięki determinacji i zabawie. Dlatego ten pan to wyciska za trzecim razem.
To jest kurwa ostatnie podejście i teraz idzie i chuj.
A jak sobie...
Uciekł glina wyciska pięć kilo na stronę.
To tylko liczba.
Żeby nie było dalej, nie widzieliśmy, żeby szwagier robił serię.
Ej, chcę tylko powiedzieć. To ucz się, kiedy mówisz, to tylko liczba, a potem kończysz w więzieniu.
Lisu tak miał.
Nie.
Nie skończył w więzieniu.
Nie, właśnie nie. Ale on skończy.
Nie znaleźli go.
Ja nie skończę więzieniu, ja jestem...
Dlatego jest tak silny.
Ja przestrzegam prawa, pamiętajcie.
Schodź na ławę, a nie.
On mówił, że ma szesnaście lat, a tak naprawdę spędził szesnaście lat w więzieniu.
Nieprawda. Ja jestem, nie, ja jestem niewinny.
Nie ty, tylko Lisu, nie ty.
A to Lisu jest na bombie szesnaście lat.
W więzieniu też. Za bombę.
Chcie, chciałem jakąś anegdotkę powiedzieć na ten temat, ale nie da rady, bo on po prostu to wyciska.
Chuja z anegdotki, powiedz.
Swoją drogą przepraszamy za to, że kolejny trening klaty.
Ej chuj.
Szła jak zawsze, trening klaty jest.
Dobra, kurwa. Skończyło się, kurwa.
Weź to odbij normalnie, nie rób jakiejś maniany. Dawaj!
No nie na szyję, kurwa. Jeszcze jedno, kurwa. Jakby nie zeszło na szyję, to robię to, kurwa, tak miękko. Nie wiem jak, kurwa.
To, to, to dwadzieścia kilo, szykuje się ostry wpierdol.
Tutaj nagrywamy ostatni klip do tego filmiku, ja będę leciał osiemdziesiąt e, na incline. To jest taka waga nie za duża, nie za mała, taka w sam raz. Szwagier robi hantelkami. Krystian robi łapy, mimo tego, że ma takie łapy, że nie można się ich powstydzić, tylko chodzi tak skulony, to każdy mówi, że nie ma barków, ale jak zrobi tak, to on jest większy niż ty.
Nie, raczej nie maczę.
Ogólnie Krystian ma srakę. I chciał...
Czekaj, opo- opowiem historię tego czegoś, bo tak, bo widzieliście, glina se wcina, wcina żelka, tylko kwestia taka, że ten żelek ma milion S H U.
Nieprawda.
Krystian tego nie...
Czyli chuj ostry ogólnie, nie?
Krystian tego nie wiedział, ale i jak zanim przyszedł, czekaj!
On się dowiedział. Nie.
I zanim przyszedł na siłownię, miał obiad ostry. Powiedz, co miałeś.
E, więc miałem e, kurczaka z jalapeno i serem. I do tego jeszcze ostry sos.
Patrzcie w kamerę.
Eee, nie.
No właśnie.
I jeszcze mi Lisu kurwa wpierdolił pranka, że są żelki z kofeiną, nie?
Frank.
No i wyglądało tak, że to nie była kofeina, tylko kapsaicyna, no i teraz ma problemy żołądkowe.
I Ghost Pepper, nie?
I wpierdoliłem całą naraz jak debil.
No i fajne.
No.
Koniec, koniec historii.
Koniec historii to jest, e, żegnamy się w tym filmiku, mam nadzieję, że się podobało. A jeżeli się nie podobało, to cię znajdę. I A jeżeli się podobało, przyjdzie do ciebie taka kobieta
A jeżeli się podobało, to...
Czekaj, czekaj, zakończę go.
i to jest...
sto, sto, sto dwadzieścia kilo, szykuje się ostry wpierdol. Sushi.